Na boisku numer 1 wybrzmiał już pierwszy gwizdek arbitra, więc spotkanie rozpoczęliśmy. Familia Greco Wrocław, Masput Stawiguda. Ten mecz właśnie rozpoczął się na boisku numer 1 i na boisku numer 2 za momencik spotkanie Havana Toruń, Pancom Zduny.
A drużyny, które przed chwileczką skończyły swoje mecze, oczywiście zapraszam na zdjęcie przy boisku numer 1. Nasz fotograf oczekuje na Was. Musimy dzisiaj wykonać każdej ekipie co najmniej jedno drużynowe zdjęcie, tak więc nie wahajcie się, podchodźcie, bo tak i tak będziemy szukali Was, tak abyśmy mieli pamiątkę z dzisiejszych.
Pankom Zduny, Hawana Toruń, grupa A, takie spotkanie teraz przed nami na boisku numer 2.
Przyjechaliście do nas, to oczywiście krótka pamiątka musi być zrobiona, tak więc zapraszamy Was serdecznie do zdjęcia.
Pankom z Duny w swoich niebiesko-białych koszulkach, natomiast ekipa Hawany Toruń w białych znacznikach.
My wracamy na to na boiska i sprawdzamy, co tu się dzieje. Na boisku numer 1 Familia Greco Wrocław podejmuje zespół Matbud Stawiguda i na boisku numer 2 Hawana Toruń podejmuje
Na spokojnie ruszył Krystek. Ładne podanie do Skrzypniaka. Ten chciał uruchomić właśnie Krystka, który ruszył lewą stroną do akcji. Obiegł swojego kolegę, ale niecelne zagranie. I Hawana Toruń spod własnej bramki.
Matbud Stawiguda. Białe koszulki na boisku numer 1.
Dobre zagranie od bramkarza. Próbował głową jeden z zawodników Hawany Toruń zaskoczyć golkipera Pankomu, ale nad poprzeczką uderzenie.
Natomiast na boisku Bruno w niebieskim stroju
I rozpoczną właśnie zawodnicy Pankom z Duny spod własnej bramki.
białe koszuleczki.
No i zobaczymy, która z tych ekip, czy mistrz Krotoszyna, czy mistrz Torunia tutaj wyjdzie obronną ręką z tego starcia. No teraz chyba faulowany z Bartosz Gorzka.
Drugiej rundy spotkań w grupie
I sędzia odgwizduje przewinienie. No pierwsze spotkania tych drużyn, no to porażka Pankom Zdunów 3-1 z Kosmosem Edukacją i remis 0-0 z No Name Teamem Katowice Hawany Toruń. Jest niezwykle ważny pojedynek dla losów właśnie tej grupy tutaj pomiędzy Hawaną a Panką z Dunami.
Od bramki właśnie Pancom Zduny rusza Krystek, ale na spokojnie. Szuka, obserwuje. I rozgrywają póki co tą piłkę ze spokojem. Teraz podanie właśnie do Krystka po raz kolejny, ale zbyt mocne od jednego z partnerów. I oddają piłkę za darmo swoim rywalom.
Gorzka za bocznej linii boiska.
Traci piłkę Hawana po tym długim podaniu. I po raz kolejny Krystek. Wysoko teraz wyszli zawodnicy Hawany. Ale to jest jeszcze golkiper do pomocy. I wypychają Hawanę spod własnej bramki. Dobre zagranie na prawą stronę. Ładnie teraz troszeczkę więcej zawodników z Dunów zrobiło się na prawej flance. Ale niewykorzystana ta sytuacja. Będą mieli rzut z autu. Uderzenie gracza z numerem 14, Dominik Snela. Próbował zaskoczyć bramkarza, ale dobrze ustawiona Hawana w defensywie. Jeszcze pokusił się o uderzenie grający z numerem chyba 15. Zawodnik Pancom Zduny, ale tutaj nie mamy w protokole niestety nazwiska tego gracza.
No i teraz Hawana stara się przedostać pod pole karne rywala, ale póki co tak no może być to pewnie niemałym zaskoczeniem, chociaż spodziewaliśmy się, że no ten pojedynek jest albo będzie wyrównany, natomiast no póki co tak troszkę zdominowana przez swoich rywali Hawana Toruń, to je Pancom zdecydowanie aktywniejsze, dłużej utrzymujące się przy futbolówce.
Krystek.
Mamy pierwsze trafienie na boisku numer 1.
Snela.
Pan
Ale nie ma do kogo, rozkłada ręce Snela. Teraz dopiero ładnie pokazał się na prawej stronie Skrzypniak, urwał się rywalowi. Ale tam dobrze, we dwóch. Zatrzymali tą akcję Zdunów. Ładnie teraz ruszył zawodnik Hawany. Prawą stroną grający z numerem 7 Bednarczyk. Ale wyjechał z piłką poza plac gry.
No póki co mało tych sytuacji podbramkowych w jednej i drugiej strony generalnie w tym spotkaniu. No niewiele się dzieje właśnie, tak jak mówię, jeżeli chodzi o strzały na bramkę. No ale też wiemy, o co toczy się gra. Teraz tutaj próbował Snela, natomiast no to zbyt lekko uderzona piłka by mogła zaskoczyć golkipera.
Dobrze, teraz zagrał na drugą stronę Bednarczyk. Przeniósł ciężar gry. Ładnie teraz na jeden kontakt. Zawodnicy Hawany Toruń, uderzenie lewą nogą, ale mocno niecelne. No i teraz pewnie kolejny atak pozycyjny, spokojne, powolne budowanie akcji ze strony Pancom Zduny. Zatrzymała to jednak wszystko Hawana.
Bednarczyk, ale niedokładne zagranie. No i piłka już znowu pod nogami graczy w niebieskich strojach. Hawana też na niebiesko, ale oczywiście białe narzutki. I teraz Gorzka do Bednarczyka. Wydawało mi się niecelnie, ale Bednarczyk powalczył o tą piłkę, uderza. Broni to golkiper Pancom Zdunów, czyli Kacper Kołodziej.
A Gorzka już się rozgląda, do kogo zagrać. Dobre zagranie na wychodzącego tam na dalszy słupek Bednarczyka. Mieliśmy uderzenie głową, ale czujnie na swoim krótkim słupku ustawiony golkiper Kacper Kołodziej. Będziemy mieli rzut rożny dla Hawany. Tym razem na krótko.
Zależy od sędziego. Zależy od sędziego. On może powiedzieć, go tam, wiesz, sędziowo może powiedzieć, że go na 2 czy tam 3 mecze, nie?
Przewrotka, ależ pokusił się teraz Bednarczyk o uderzenie
A może powiedzieć, że okej, nie? Więc to... No to musisz iść zapytać się tajemnika, iść do biura zawodów, on powinien mieć informację, nie?
takie ekwilibrystyczne, ale niecelnie po raz kolejny.
No biuro zawodów, jeździcie coś czy nie? Nie, a kto od was formularz tam wypełnił?
Jedna, jak i druga ekipa nie jest w stanie zagrozić za bardzo golkiperom ekip przeciwnych.
Jeżeli dalej będzie tak wyglądała gra, to troszeczkę pachnie mi tutaj bezbramkowym remisem.
No tak, to prawda. Albo jakąś jedną gdzieś tam bramką, może trochę przypadkową, szczęśliwą, ale to prawda.
Przerwa na boisku numer 1, zmiana strony.
No też widać, że Hawana skupia się tutaj zdecydowanie na tym, żeby nie stracić bramki przede wszystkim. To jest ich główny cel.
Spotkania Mazbut Stawiguda, Familia Greco Wrocław, a na boisku numer 2 jeszcze trwa pierwsza część
No i Gorzka po raz kolejny będzie rozpoczynał akcję swojego zespołu z wykorzystaniem bramkarza.
Havana Toruń, Pancom Zdunów.
Na lewo teraz golkiper do partnera, który ustawia się tutaj szeroko, pokazuje się do gry. Stara się zrobić przewagę. Tylko jeden zawodnik Pankomu wychodzi do pressingu. Nie chcą tutaj popełnić błędu, zostawić zbyt dużo miejsca. Jak widzieliśmy to już w poprzednich spotkaniach, takie wyjście mocne do pressingu, kiedy bramkarz robi przewagę, no często skutkowało dobrą akcją tej drużyny atakującej.
Cały czas obserwujemy to, co dzieje się.
Tymczasem Mazbut Stawiguda prowadzi 1-0 z drużyną Familia Greco. A teraz mieliśmy poprzeczkę. No i to właśnie takie troszkę przypadkowe zagranie, można powiedzieć, które mogło zakończyć się bramką dla Hawany Toruń. No ale na ten moment jest 0-0, sędzia gwizdże nam po raz ostatni w tej pierwszej połowie, a więc zobaczymy, co się wydarzy w drugich 10 minutach.
A my wracamy już również na boisko numer 2, gdzie za momencik druga część spotkania. Havana Toruń, Pancom.
No i rozpoczynamy drugą połowę. Havana Toruń, Pancom Zduny w pierwszej części gry. Bliżej tutaj do rozgrywki szachowej. Przypominam panowie, że gramy w Socca w drugiej części spotkania. Chcielibyśmy zobaczyć troszeczkę więcej emocji na boisku. No i liczymy, że obie ekipy obudzą się i zaczną mocniej raz po raz atakować z upływem tych kolejnych 10 minut. Faulowany teraz zawodnik Pancom Zduny. Będzie okazja właśnie dla zawodników w granatowych koszulkach. Arbiter pokazuje dokładnie, z którego miejsca należy rozegrać ten stały fragment gry. No i zobaczymy, czy coś tutaj z tego wyniknie, czy będzie jakaś groźna sytuacja, czy zobaczymy w końcu jakąś bramkę na boisku numer 2. Do tyłu wycofanie uderza, ale dobrze ustawiona Havana Toruń. Nie pozwalają zawodnicy bloku defensywnego na popełnienie błędu przez swojego golkipera.
No i długie zagranie na Patryka Tarkowskiego, ale nie doszedł do tego podania swojego bramkarza, zawodnik z numerem 20.
Około godziny 12:40 na boisku numer 1 B1 Kraków podejmie FK Gentleman Częstochowa.
No faktycznie, no dużo takich szachów, dużo taktyki, dużo przesuwania.
Mierzy się z zespołem.
No i dużo niecelnych zagrań. Póki co widzimy na boisku.
Nie są te piłki dogrywane tak dokładnie do kolegów. Teraz mogło to się skończyć naprawdę źle dla zespołu Hawany. Na ich szczęście przenieśli się pod bramkę Pankomu.
Zapraszamy ekipę, która
Dobrze, teraz ależ ruletą zagrał jeden z zawodników Hawany. Uderzenie, a bardziej chyba takie wstrzelenie, szukanie kolegi na dłuższym słupku.
w drugiej serii
No ale w końcu coś tam się zadziało pod bramką Pancom Zdunów, no bo no praktycznie niezatrudniany przez ostatnie kilka minut golkiper tej drużyny.
ekipa Foto uzupełnia bramką.
No i teraz Gorzka uderza bezpośrednio na bramkę. Dobrze ustawiony w murze Wachowiak. No i jeszcze raz będzie miał okazję Bartosz Gorzka, aby spróbować. No, praktycznie 1 do 1 z takiej samej pozycji jak chwilę wcześniej.
Turniej finałowy. Turniej finałowy Mistrzostw Polski Socca. Przed nami druga seria spotkań w grupie A, a właściwie w grupie B.
Ustawiony jest na krótko Bednarczyk, właśnie do niego zagranie. Ale dobrze w defensywie Pancom Zduny.
Za
I jeszcze raz z tego samego miejsca Gorzka.
będziemy rozpoczynali kolejną serię spotkań grupy C i grupy D, tak więc już panowie przygotowujecie się do swoich kolejnych spotkań.
Gorzka. Bednarczyk dziubnął tylko piłkę. No i w końcu
Druga przed wami.
mieliśmy kolejną próbę uderzenia zablokowaną, ale otwiera nam się powoli to spotkanie i raz po raz próbują obie ekipy zagrozić.
Bardzo grupy Kaza a tutaj stawki zespołów, które grają dzisiaj z nami.
Zerkam na to, co się dzieje na drugim boisku. Tam Mazbut Stawiguda cały czas 2-0 prowadzi z Familią Greco Wrocław. No i to jest na pewno jakaś tam niespodzianka, no bo
Drużyny w Polsce, a na boisku
mówiliśmy o tym, że Familia bardzo mocna, że Familia gdzieś tam no, przed swoją publicznością, też na swoim boisku można powiedzieć.
i kolejna sytuacja strzelecka dla zespołu.
No ale to dobrze, nas to też bardzo cieszy, że nowe drużyny wchodzą do gry, że gdzieś tam właśnie nowi zawodnicy też pokazują się selekcjonerowi kadry Polski Klaudiuszowi Hirszowi, który jak wiemy cały czas poszukuje, cały czas gdzieś tam jeździ, robi polowania, treningi, no bo chce, aby nasza reprezentacja z roku na rok była po prostu coraz mocniejsza.
No a selekcjoner, tak spoglądam, cały czas obserwuje zmagania zarówno na boisku numer 1, jak i 2, no i będzie wypatrywał i szukał tych kolejnych gwiazd Socca, aby zasilić nimi szeregi kadry.
Snela próbował, ale zablokowany przez Bednarczyka.
I jeszcze raz Dominik Snela zostawił piłkę jednak Adamowi Skrzypniakowi. Snela uderza! No niewiele tam zabrakło, mam wrażenie, aby ta piłka.
No tak, gdyby ktoś tam był ustawiony na długim słupku, to mógłby spokojnie zamknąć tą akcję, natomiast no nie było nikogo. No teraz taka groźna sytuacja, tam Bednarczyk pod polem karnym rywala, ale dobrze to wybił bramkarz Pancom Zdunów, czyli Kacper Kołodziej.
Numer 1, natomiast na boisku numer 2.
Teraz mięciutko Hawana, ale Kołodziej łapie piłkę wprost do koszyczka i szybko uruchomił swoich kolegów. Chciał ruszyć tak na przebój jeden z zawodników Pancom Zduny. Zdaje się, że to był z numerem 6 Wachowiak. A teraz już przed momentem byliśmy pod drugą bramką, po drugiej stronie boiska. Uderzenie Hawany, ale gdzieś tam piłka daleko, daleko na Orlik, który za bramką Kołodzieja.
No tutaj nasz najlepszy boiskowy Mateusz Mikołajczyk robi wszystko, aby tych piłek nie zabrakło, aby cały czas gdzieś tam ta gra była płynna. A faktycznie no, dość dużo tych niecelnych strzałów w tym pojedynku.
Kołodziej, Snela do środka. Ładnie to teraz zrobił zawodnik Pancom Zduny, ale brakuje tego ostatniego podania, tego wykończenia tej wisienki takiej przysłowiowej na torcie, żeby gdzieś tam ta piłka znalazła się pod polem karnym i żeby była jakaś klarowna okazja na strzelenie bramki. A teraz żółta kartka dla zawodnika Hawany.
No tak, żółta kartka dla zawodnika Hawany i minutę w osłabieniu będą grali zawodnicy z Torunia.
1, tak więc już do przygotowania się.
No i widzę, że już tam koniec pojedynku na boisku numer 1. Sprawdźmy, jaki rezultat.
Śląsk Wrocław, aby walczyć o kolejne punkty do tabeli dzisiejszego turnieju.
Mazbut Stawiguda pokonuje 2-0 Familię Greco. No i jest naprawdę bardzo blisko tego, żeby awansować do najlepszej ósemki w Polsce.
Teraz w końcu uderzenie. A mam wrażenie, że troszeczkę bramkarz Hawany no, za bardzo, za bardzo go poniosło, no bo nie miało to prawa zaskoczyć Kołodzieja.
Po obwodzie ładnie teraz Pankom znalazł się w polu karnym Hawany. No i mamy kolejne przewinienie.
I chyba też żółta kartka w drugą stronę, tak też się dzieje, a więc żółty kartonik dla Mateusza Wachowiaka.
Jednego z zawodników.
No i po pierwsze wyrównuje nam się stan zawodników na boisku, po drugie, no przez pewnie jakieś pół minutki, może 20 sekund, to Hawana będzie grała z przewagą jednego zawodnika.
No już Hawana chyba w komplecie z tego co widzę.
Tak, no to prawie całą minutę mają, aby tutaj doprowadzić do, aby tutaj, przepraszam, strzelić bramkę.
Ale ta gra troszeczkę nam się zaostrzyła.
Tak, ale to nie ma żadnej złośliwości, to wszystko wynika po prostu z ambicji, z wydarzeń boiskowych, z jakichś tam przypadkowych zdarzeń.
No i będzie potrzebna pomoc medyka na boisku numer 2, więc mamy chwileczkę przerwy podczas tego meczu.
No tak, to jakiś poważniejszy uraz z tego, co widzimy, no bo z pomocą kolegów opuszcza boisko Maty Piła. A nie, mają, dobra. Opuszcza boisko zawodnik Pankom Zdunów.
Krótka przerwa na boisku numer 2 ze względu na uraz zawodnika i wracamy do
Ale już wracamy i oddają zgodnie z duchem fair play piłkę zawodnicy Pankom Zdunów i Hawana, a konkretnie Gorzka już pędzi na połowę rywala.
końcówki już prawdopodobnie spotkania Havana Toruń Pankom Zduny. Ekipy, które będą grały w tym momencie na boisku numer 2, zapraszam już do ustawienia się, do przyszykowania się, tak abyśmy mogli już bez żadnych przeszkód, bez żadnych
Jeszcze raz Gorzka, Bednarczyk.
Bednarczyk, tak, Bednarczyk na lewą stronę.
wznowić kolejną rundę spotkań.
Poszukał tam jednego ze swoich kolegów z drużyny.
Tym razem numer
No mogło to się źle skończyć dla Hawany, bo tutaj z kontratakiem już czaili się, aby wyjść zawodnicy Pankom Zdunów. Dobra indywidualna akcja tutaj jednego z graczy Hawany Toruń, natomiast no gdzieś tam po rykoszecie piłka trafia do rąk bramkarza i 0-0 mamy koniec tego pojedynku, a więc Hawana po dwóch grach bramki nie straciła, bramki nie strzeliła, 2 punkty zdobyła.
W tym momencie sędzia zapraszam boisko. Ustawili się. I za momencik mogli oficjalnie
No i cały czas jest w grze oczywiście o to, aby awansować do czołowej ósemki. No przed nimi trudne wyzwanie, bo pojedynek z Kosmosem Edukacją, natomiast Panką Zduny w też takim meczu o wszystko zmierzą się z No Name Teamem Katowice. Wiemy tylko tyle, że Kosmos Edukacja jest chyba pierwszym ćwierćfinalistą w tym turnieju. Słyszymy się już za chwilę na pojedynku Bartist Toruń Wolfpack Bytom.